Moi drodzy, nie powiedziałam Wam jeszcze wszystkiego, więc łączę się jeszcze raz tutaj do Was, żebyście e, nie mieli, mieli niedosyt mnie. E, no, zobaczcie, chodzę sobie w ogóle po ogródku moim. Tutaj z tej strony mam cień, bo tutaj, zobaczcie, tutaj mam takie krzewy ogromne. W ogóle moja mama jest zachwycona tutaj tym moim. Zaraz pokażę Wam tak z daleka, jaki ogromny jest ten busz. Ja mam tak z metr siedemdziesiąt wzrostu, a zobaczcie, on praktycznie jeszcze, ja jestem do połowy tego krzewu. Więc zobaczcie, jaki to jest piękny krzew i to się nazywa Lerblet, Kirschen, Lerblet, coś takiego. Muszę Wam potem jeszcze raz napiszę Wam i, i, i zobaczę. Po, po, na pewno w Polsce już ten krzew też się pojawi, bo moja mama coś mówiła, że ona będzie chciała do swojego ogrodu też zamówić, bo u mnie go ma, więc bardzo jej się podoba i w Polsce chce, chce też to mieć, ale powiem Wam, że mój mąż mi opowiadał ostatnio, że to jest krzew inwazyjny, że już w Niemczech nie polecają tego krzewu yy, sadzić, bo się bardzo, bardzo inwazyjnie rozplewia. No i y, ponoć te korzenie tego krzewu nie są dobre dla innych, y, na przykład jak ktoś chce mieć jakieś warzywa, czy no głównie chyba chodzi o warzywa. No ale nie jestem ogrodnikiem, więc po, pooglądajcie sobie, jak będziecie chcieli mieć takie krzewy i warzywa w swoim ogródku, więc raczej ten krzew nie jest polecany. Ale zobaczcie, u mnie tutaj obok tego krzewu jest też taki kolejny krzew i tutaj mamy yy, tutaj te iglaki ogromne. I powiem Wam, że jeszcze w naszym ogrodzie są jeże, jest rodzinka jeży. A gdzie jest ta rodzina jeży? Już Wam pokazuję. Zobaczcie, tutaj mam olbrzymi, olbrzymi krzew z tym rododendronu. Krzew, nie, tylko rododendron mam taki olbrzymi i tutaj mam takiego olbrzymiego iglaka, ale to, to wszystko jest olbrzymie. Nie wiem, czy Wy to widzicie tak dobrze, czy ja Wam tak potrafię to sfilmować. I tutaj oni, tutaj cała rodzinka jeży właśnie pod tym rododendronem, a może bardziej pod tym iglakiem ma swoją, swój domek. Oni teraz śpią, ale wieczorem pojawiają się. A skąd wiem, bo ich je widziałam, całą rodzinkę jeży, ale jak oni zmykają, słuchajcie. No i co jeszcze? No i zostawiają ślady w postaci swoich odchodów. Już tutaj widziałam gdzieś Bo ja ostatnio wyzbierałam, bo chodzę na bosaka, o tu widzę. No już może Wam nie będę pokazywała. No w każdym bądź razie dają znaki, że są. U mnie tam na tarasiku jeszcze jest, zobaczcie jak mam zrobione, jeszcze jest lato w pełni. Stół przygotowany na kaweczkę. Zaraz Wam pokażę. Już kawkę pierwszą piliśmy. No nie, już jest po jedenastej, już jest pół do dwunastej, już obiadek będzie niedługo. Zobaczcie, tak mam pięknie przygotowany stół. Tutaj tak wyglądają lawenda już tutaj jedna mi zeschła, druga znowu rozkwitła. Tak to wszystko wygląda od strony mojego kolejnego tarasu. No i tak to jest, kochani. Tak sobie tutaj spędzam czas, zanim znowu wyjadę. Chcę Wam powiedzieć, że w ramach tego bardzo ważne, o, tutaj widzę kolejne ślady mm, jeży. W ramach tego, żeby sobie tak mm, trochę, wiecie, ćwiczyć i mieć dobrą kondycję, to robię sobie skakanki, między innymi skakanki. Mam taką skakankę, która jest dosyć długa i najlepsza dla mnie, więc robię sobie skakanki, ale nie powiem Wam, ile robię dziennie, ale staram się jak najwięcej. To mnie mobilizuje do tego, żeby ćwiczyć, wiecie, bo ćwiczenia są bardzo ważne, to w każdym wieku. No muszę Wam powiedzieć, że Polacy są bardzo, też dbają o swoją kondycję, bo jak mieszkałam przy parku, no to widziałam, jak już rano przed pracą widocznie bardzo dużo ludzi, to w różnym wieku biegało. Wiecie, brali sobie psy, biegali, albo bez psów biegali. Widziałam też, jak psy atakowały tych biegaczy. Dużo rzeczy widziałam w Warszawie. W Warszawie zdarzają się takie rzeczy, których ja nigdy nie widziałam w Niemczech. Ale jak będziecie chcieli wiedzieć, jakie, to piszcie mi w komentarzu. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, co Was interesuje, jakim tematem chcielibyście, żebym się zajęła. I jeśli ja będę w stanie się tym tematem zająć i wypowiedzieć się na dany temat, no to chętnie to zrobię. E, ktoś tam mi zarzucał, to już chyba stare komentarze, ale stary filmik, ale ktoś mi tam jakiś świeży komentarz w miarę taki napisał, że ja mówię, żeby, żeby nie jeść mięsa, sama jem mięso. Ja jem mięso bardzo sporadycznie. Mam ogromną, ogromny szacunek do tego mięsa, które kupuję, więc kupuję je najdrożej, jak potrafię. A tylko dlatego, że ja mam grupę krwi zero R H minus. To jest grupa krwi, którą Mogę dać do transfuzji wszystkim innym grupom krwi. Ta grupa krwi to jest po prostu szczególna grupa krwi. Ta grupa krwi jest poszukiwana, ponieważ jak nie mają odpowiedniej grupy, żeby nie nastąpił konflikt, a wiecie, że jak krew jest droga. Ja mam tą najdroższą krew grupy zero R H minus. I ja moją krwią mogę wszystkich, wszystkim dać, wspomóc. Natomiast ja, dla mnie, jak ja będę pomagała, po-, wymagała transfuzji, to ja muszę mieć tylko moją grupę krwi podaną, tylko zero R H minus. I jak ktoś ma taką grupę krwi, musi jeść mięso. Ta grupa krwi musi być pełnowartościowa. I jednak my, wiecie, jak sobie poczytacie w literaturze i w ogóle w źródłach takich naukowych, no to ci pierwsi ludzie, ci myśliwi w ogóle, wiecie, kiedyś jak było, jak człowiek sobie czegoś nie upolował, to nie miał nic do jedzenia. I oni te grupy, pierwsze grupy miały właśnie grupę R, zero R H minus. To jest grupa, która żywiła się mięsem, żywiła się, może dlatego ja tak y, lgnę do naturalnych rzeczy, bo to jest we mnie, wiecie, jak ja kupię sobie coś, próbuję kupić sobie coś sztucznego, to ja po prostu nie mogę w tym chodzić. To jest ja, ja czuję się świetnie w naturze. Warszawa mnie męczy o tyle, że w centrum jest pełno no, takiego smrodu samochodowego, spalin pełno i w ogóle to jest przepiękne miasto z cudownymi ludźmi, ale jednak ta atmosfera w Warszawie spowodowana tymi tysiącem takich aut starych, różnych, nowych, starych, tam jest wszystko, jakieś tam motory, huk, pełno ludzi, głośno. To kompletnie nie jest dla mnie, mnie to wybija z mojego rytmu. Ale są też takim, dlatego ja przeniosłam się do Puszczy Kampinoskiej. Ostatnio, ostatnie, ostatni miesiąc mieszkam w Izabelinie, w Klaudynie, w Harnówku, Babice Wielkie, gdzie był koncert Kor, Kora, tak? Kora. E, dokładnie. Tam pomieszkiwałam, bo tam był, jest rzut beretem do Warszawy, ale musiałam, musiałam wynajmować sobie mieszkania, które były po prostu w środku puszczy. Inaczej, to no wiecie, wynajmowałam sobie mieszkania, które były w domach, w domach jednorodzinnych, a tam mieszkają sami znani ludzie, bo tam, <laughs> tam po prostu y, działki, w ogóle domy, to chyba najdroższe w Polsce. No nie, może nad morzem są jeszcze droższe, wiecie, nad samym domem, y, morzem mieć dom. Teraz jak ktoś by chciał się pobudować, no to to już graniczy z cudem, ile to kosztuje. I tak samo jest właśnie w Puszczy Kampinoskiej.
Mm, no, właśnie tak jest. Dlatego ja muszę jeść mięso. Ja jem mięso bardzo, bardzo wyselekcjonowane. Ja jem wołowinę, jakieś steki czasami jem. Ja w życiu nie zjem ani parówki, ani żadnych jakichś kebabów, ani żadnych... Kiedyś to jadłam, bo kiedyś jeszcze byłam mało świadoma i życie mi pokazało, żeby od tego absolutnie tego nie jeść. Nic nie tknę. Ja zjem jakiegoś kurczaka, mięso z kurczaka, ale w całości kurczaka sobie sama muszę upiec, żeby mój organizm go przyjął. Tak samo y, jakiś stek wołowy, żeby mój organizm to przyjął. Musi być bardzo dobre. I ja mięsa nigdy w życiu nie wyrzucę. Nigdy. Dlatego kupuję drogie, kupuję go mało, żeby jeść tylko tyle, ile mogę. Ja nie mogę też powiedzieć Wam, jak moja rodzina do tego podchodzi, bo ja im o tym mówię, o swoich przemyśleniach i oni coraz bardziej też świadomie mięso, mniej tego mięsa jedzą i bardziej świadomie. Bo wiecie, nikt nie jest tak dobrym nauczycielem jak życie. Życie Wam pokaże, gdzie jest wasze miejsce. Jeśli kupujecie pełno ciuchów albo pełno jakichś gadżetów, które tak naprawdę kompletnie nie są Wam potrzebne i jeszcze to reklamujecie. I wy, co oglądacie takie filmy, gdzie Polacy biegają w Niemczech, na przykład w Niemczech i kupują jakieś rzeczy tanioche z Chin i wszystko z plastikiem, życie Wam pokaże, że tak nie może być. Bo po prostu, wiecie, my bardzo w tą naturę wykorzystujemy tą naturę i komuś się wydaje, że to nic nie zaszkodzi, ale już sami widzicie, w Polsce jest taka susza, nie ma wody. W Polsce jest Wisła, to już praktycznie strumyczek zrobił się z tej Wisły, tak samo Odra. Sami wiecie, jaka jest susza, a wiecie, jak woda jest potrzebna. Teraz moje pytanie, bo w Warszawie jest bardzo dużo wieżowców, zresztą pokazywałam Wam, bo przejeżdżałam rowerem. Wieczorkami lubiłam, ja uwielbiam w ogóle oświetlone miasto i wieczorem, w nocy w ogóle jeździłam sobie rowerem po Warszawie, tak sama, dosłownie sama, żeby, żeby sobie zobaczyć, żeby poczuć ten klimat. Przepiękne są te wieżowce, oświetlone, jest cudownie. Ale jak rano jechałam na przykład na uczelnię, to powiem Wam, że widziałam, jak na tych y, ogromnych wieżowcach wisi sztab ludzi tak na takich linach i myją te okna. Bo te wieżowce są szklane i po prostu trzeba to od czasu do czasu wszystko porządnie umyć. I wiecie, okej, znajdą ludzie do pracy, bo to jest ich praca, jest im to potrzebne, zarobią sobie pieniądze. Ale słuchajcie, ile to litrów wody. Czekajcie, tak może stanę o tutaj.
Nie, bo tutaj słońce świeci. Tak chcę stanąć, żeby tutaj też, czyli idę sobie tu, w ten kącik, bo jednak w cieniu jest lepiej. E, ile litrów wody potrzebuje, będzie potrzebowała Polska, żeby wymyć te wszystkie wieżowce? A wiecie, jak one będą brudne, to też nie będą miały tego efektu. E, poza tym chcę Wam powiedzieć, że wszędzie, cała Warszawa i w ogóle jak byliśmy też w górach, w Karpaczu, czy w Szklarskiej Porębie, czy w Jeleniej Góry, to jakiekolwiek nowe inwestycje tam zawsze było napisane ze środków Unii Europejskiej. Polacy tak mówią, że my, Polska jest bardziej nowoczesna niż Niemcy. Ja bym to tak od tej strony nie patrzyła, bo jeśli ktoś robi coś nowego, to wiadomo, robi to na takich nowoczesnych standardach, o ile robi coś nowego. Ale jeśli Niemcy już zrobili dawno temu i to dalej służy nam i nam wygodnie się w czymś takim mieszka, no to przecież Polacy, Niemcy nie będą burzyli czegoś, żeby na to miejsce postawić jakiś nowoczesny kolos, no bo po co? Po co? I ja jestem jak, jak najbardziej za takim myśleniem niemieckim, żeby zostawić to, co jest dobre, a nie jest może tak nowoczesne jak na przykład w Warszawie. E, kolejna sprawa, wiecie, bo to jest na takiej zasadzie, jak moja siostra, moja siostra, ta najstarsza, która uwielbia zmiany i nowoczesność, jak jej koleżanka wybudowała dom na takich, wiecie, szklany dom, <laughs> taka Kaśka, która no, wychodzi też, pochodzi też z bardzo bogatej rodziny i mąż y, dobrze zarabia, ona chyba też, ale jest ogromnie otyłą kobietą.